Zaginiona cywilizacja Atlantyda. Atlantyda, tajemnicza i legendarna cywilizacja, fascynuje ludzkość od wieków. Jej istnienie, chociaż przez wielu uznawane za mit, wciąż budzi kontrowersje i pasjonujące dyskusje. Według niektórych starożytnych źródeł, Atlantyda była wysoce rozwiniętą cywilizacją, która zniknęła w wyniku katastrofy naturalnej. Czym naprawdę była ta zaginiona cywilizacja? Kto byli jej mieszkańcy, a przede wszystkim co mogła nam pozostawić, co zniknęło bezpowrotnie? Początki mitu o Atlantydzie. Pierwsza wzmianka o Atlantydzie pochodzi od Platoona, greckiego filozofa, który w swoich dialogach Timaeus oraz Critias opisał tę cywilizację jako potężne państwo wyspiarskie, które istniało około dziewięć tysięcy lat przed jego czasami. Według Platoona, Atlantyda była rozległym lądem o niezwykle rozwiniętej kulturze, technologii, a także zaawansowanej duchowości. Atlanci byli, według Platoona, ludem potężnym, posiadającym ogromną wiedzę i rozwiniętą cywilizację, znacznie wyprzedzającą ówczesne społeczeństwa. W ich architekturze, technologii, a także w duchowej filozofii tkwiły elementy, które stawały się fundamentem dla przyszłych cywilizacji. Z kolei ich wspaniałość i zbyt duża duma miały doprowadzić do ich upadku. Upadek Atlantydy. Platon opisał upadek Atlantydy jako karę od bogów za pychę i zepsucie moralne. W wyniku wielkiego kataklizmu, który objął nie tylko samą Atlantydę, ale także pobliskie wyspy, cywilizacja ta zniknęła z powierzchni ziemi. Z jednej strony upadek Atlantydy wydaje się być legendą, która była zapisana jako przestroga dla ludzi, jednak z drugiej strony, wiele poszlak wskazuje na to, że może kryć się za tym historia rzeczywiście istniejącej cywilizacji. Dowody na istnienie Atlantydy. Pomimo tego, że Atlantyda nie została nigdy odnaleziona w sposób jednoznaczny, badacze i archeolodzy wskazują na różne miejsca, które mogłyby być jej pozostałościami. Jednym z bardziej popularnych przypuszczeń